I powsadzają sobie te kaszuby, kurwa, te tłumiki gówniane i będą buczeć mi tu teraz, jak ja będę nagrywał. Co oni nie wiedzą, że ja nagrywam? Siemanko, z tej strony Konersky. Dzisiaj opowiem wam o tym, jak zrobić taki fotel, taki stolik i taką ławę do ogrodu za mniej niż tysiąc cebulionów. Zapraszam. W sumie za tysiąc dwieście, bo w sumie inflacja poszła, teraz trochę droższe materiały są. W okolicy tysiąca złotych. Niektórym to się może wydać głupie, że taki film jest robiony w jesień, na koniec sezonu. Ale w sumie nie do końca, bo od razu wam powiem, jak one się sprawdziły no, podczas wakacji, a były intensywnie używane. No i całą moją opowieść chyba warto zacząć od tego, jak zrobić, żeby zapłacić tak mało. No trzeba pozyskać materiały i to albo za darmo, albo bardzo tanio. Na przykład ten stolik kiedyś był znakiem drogowym, w zasadzie czteroma znakami drogowymi na budowie. E, po prostu były do nich przypięte tablice, te pale były wbite w ziemię i tyle. Więc e, jak już nie były potrzebne na tej budowie, wystarczyło podejść do pana majstra i się zapytać, no ile by chciał po prostu za to, nie? To są naprawdę duże belki. Stolik jest na kółkach, dość ciężki, bo te belki są naprawdę duże i ciężkie. Musieliśmy ten stolik wnieść tutaj we dwójkę. Znaczy sam bym też dał radę, ale to można spuchnąć, więc no dla bezpieczeństwa, żeby nie uciąć sobie palców u stóp, warto nosić takie rzeczy we dwójkę. No ale wracając do materiału, to są naprawdę grube belki o e, ściance piętnastu centymetrów, e, cztery sztuki u góry, no i nóżki z tych samych belek zrobione na kółeczkach, żeby można było sobie to swobodnie przesuwać. Tak jak mówię, to były znaki drogowe. E, jedna taka belka kosztowała mnie jedno piwo. Udało się. Więc nie wydałem nie wiadomo ile. Oczywiście ten fragment belki, który był wbity w ziemię, trzeba było go odciąć piłą, bo on się totalnie nie nadawał, on był po prostu już zgnity. No i całą resztę dało się wyratować i zrobić coś takiego. Ta belka miała ponad dwa metry długości, a udało się tylko tyle odzyskać, więc to też trochę odrzutu było. Ale za browara, no nie przesadzajmy, nie było źle. Sam stolik oczywiście został skręcony śrubami i to śrubami podobnymi do tych, tylko że z końcówką Torx. Został skręcony belka do belki. Pomiędzy też został dodany klej, żeby to po prostu lepiej trzymało, żeby to się nie rozchodziło, no i też żeby nie wchodziło do środka tak wilgoć, bo ten klej widać, jak sobie tutaj przybliżymy, jest widać tam głębiej troszeczkę klej, nie? Więc ta woda tam nie wchodzi głębiej. Używam kleju Soudal super wodoodporny. To jest w zasadzie klej epoksydowy do drewna i używam go do wszystkich tak naprawdę projektów związanych z drewnem. Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł, naprawdę. Jest zajebisty ten klej. Jak chwyci, to już ciężko oderwać od siebie materiał. Jak już został skręcony blat ze sobą, po prostu się śrubami przyszedł czas na skręcenie nóżek, więc trzeba było blat odwrócić na drugą stronę. No i na tej samej zasadzie skręcone zostały nóżki, po prostu belka na belkę i przykręcane do siebie wraz z klejem. I tak naprawdę to była najprostsza robota, chociaż on był ciężki do przerzucania i tak dalej. Pracochłonny w tym sensie, że dużo szlifowania, bo to trzeba było na trzy szlifierki dosłownie jechać. Bo jedna jak się zagrzała zwykła, to potem na szlifierkę kątową z papierkiem i tam było cudowania. To jest dość duża powierzchnia i no trochę było pracy. Ale efekt uważam, że jest całkiem przyjemny. Fotel, który tutaj widzicie, został zrobiony z kilku różnych materiałów, bo tutaj mamy tak naprawdę jedną tą samą belkę i pocięte na elementy. Tutaj było sztukaterii. No bo zacznijmy od poręczy. Poręcz to był fragment palety, na której przyjechały e, części do klimatyzacji, wentylacji na budowie, do bud- w budowie jednego wieżowca w Gdańsku. E, tutaj e, te szczebelki e, to są fragmenty innej palety, na której przyjechały itongi e, do budowy ścianek działowych. E, no a to są e, elementy drewniane, też duże belki, na których przyjechały jeszcze inne materiały budowlane. Więc tutaj było trochę sztukaterii, żeby dobrać rozmiar do tego, żeby stworzyć no, no po prostu tą bryłę, żeby stworzyć tą konstrukcję. No i to się udało. Całą robotę zacząłem oczywiście od robienia boków, no bo uznałem, że jak zrobię bok, no to cała reszta już, żeby to połączyć ze sobą, będzie znacznie łatwiej. Więc mając do dyspozycji trzy, bo to są trzy te same belki, pociąłem je na podobny wymiar, zrobiłem słupki, to sobie zostawiłem na później, żeby po prostu połączyć, no ale zacząłem robić bok. Więc musiałem dopasować rozmiar tej poprzeczki, która będzie na środku, no i tego tyłu, no i dopasowałem sobie oczywiście tą górę. Tą górę specjalnie zrobiłem troszeczkę szerszą, bo chciałem sobie stworzyć taki tron wygodny, więc stwierdziłem, że to będzie odpowiedni rozmiar. Jak już powstał bok, wystarczyło dołożyć dodatkową belkę, no żeby stworzyć jakąś podporę do tych desek, które będą po prostu pod tyłkiem, pod poduszką. Wybrałem po prostu troszeczkę mniejszą niż jest bok zrobiony, żeby można było wpasować tą, tą deskę, ale i tak nie wyszło tak idealnie, bo one tam lekko wystają ponad obrys. Ale to w niczym nie przeszkadza, bo to i tak jest poduszka na tym leży cały czas, no bo wiadomo, no przecież na samym takim drewnianym nie będziemy siedzieć, nie? Potem dołożyłem sobie plecki, dołożyłem sobie pod skosem dodatkowe dwie belki, żeby można było sobie zrobić oparcie. I tu się przyznam, oparcie zrobiłem troszeczkę za bardzo pochyłe. Znaczy, jak mamy dwie poduszki pod plecami, to jest idealnie. Po prostu siedzi się jak na tronie, jest wygodnie, ale jak jest jedna taka cienka poduszka, to no jest trochę średnio.
Jest średnio, bo jest za bardzo pochyłe i jakbyśmy chcieli na przykład napić się kawy czy browara tutaj z kumplami, to siedzę na tyle daleko, że muszę się podnieść, o, i brzuchem i w ogóle jest niewygodnie i jestem leniwy. Bleh. No ale nie przesadzajmy, moim zdaniem wyszło naprawdę zajebiście. Wszystko oczywiście wykończyłem u góry tą samą beleczką, żeby było jednakowy rozmiar. Cała konstrukcja została zrobiona dokładnie jak ta, czyli skręcona na śruby. W tym wypadku zostały użyte trzynasto albo czternastocentymetrowe wkręty. Z każdej strony po prostu wkręcane od góry, od dołu. No i oczywiście użyłem tego samego kleju. Jak sami zobaczycie też na przebitkach, to drewno jest wyszlifowane, ale zależało mi na tym, żeby zostawić te fabryczne takie ślady, czyli są ślady po gwoździach, bo tutaj są gwoździe. Ja po prostu obciąłem od, od spodu, zostało to wyszlifowane, tam zrównane razem z, z drewnem, żeby się nie skaleczyć. I te gwoździe zostawiłem w środku, żeby no, nadać im po prostu takiego charakteru. Wszędzie w tych paletach widać gdzieś jakieś ślady, tak samo widać tutaj na fotelu z jednej, z drugiej strony są te pieczęcie takie wypalane. Kto był właścicielem w sumie, jaka firma, no jaki transport, bo tu jest cała numeracja, więc może któryś z Was zobaczy, że to jest z Waszej firmy. I o ile w stoliku nie mam się do czego przyczepić, wyszło to naprawdę zajebiście, o tyle w fotelu mam pewne zastrzeżenie co do własnej roboty. E, dziury po śrubach, które wkręcałem, bo sobie wkręcałem w, no, w każdym miejscu, gdzie po prostu miałoby to wszystko trzymać. Próbowałem to wszystko wykończyć e, specjalną pastą taką stolarską, e, która miała za zadanie wypełnić ten ubytek. To jest mieszanina no, odpadów drewna razem z klejem. Ale niestety to się nie sprawdziło. Znaczy ja się spodziewałem, że to się nie sprawdzi, ale nie wiedziałem, że to wyjdzie tak źle. E, okazuje się, że kiedy to dostanie wilgoci, chociaż to zabezpieczyłem przed wilgocią, bo i impregnatem, i tam jeszcze troszeczkę kleju swojego dodałem i próbowałem to jeszcze zamalować, ale niestety to i tak nie pomogło. Kiedy to dostaje wodę, puchnie i po prostu odpada. Zresztą widać tam na dole, to już też znowu spuchło i odpada. Tutaj już w ogóle mamy ubytek, nie ma tego, więc no jeżeli chcecie to zamaskować sobie te śruby, które, które żeście wkręcili, to musicie użyć jakiegoś innego środka. Ten, którego ja użyłem, jest do dupy. Znaczy on jest do wewnątrz, no nie oszukujmy się, nie? On jest fajny do wewnątrz, kiedy nie ma wilgoci, kiedy to dostanie wilgoci, no jest totalnie słabo. Ławę, którą tutaj widzicie, została tak zrobiona, żeby mieściła i udźwignęła trzech wieprzów takich jak ja, czyli spokojnie trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilo. I usiadło nawet czterech i się nic nie stało. Także została w taki sposób zrobiona, żeby na pewno to wytrzymało. Długość siedziska, znaczy szerokość, głębokość, szerokość. Szerokość siedziska to jest równe dwa metry. Razem z, z oparciami to jest tam dwa, chyba szesnaście, więc no, jest dość spora. Boki są identycznie zrobione tak jak w fotelu.
Cała reszta została wykonana dokładnie w taki sam sposób, jak jest zrobiony stolik i fotel. Z tą różnicą, że tutaj oparcie zostało zrobione pod troszeczkę innym kątem niż w fotelu. Tutaj ten kąt jest mniejszy, co za tym idzie jest no po prostu wygodniej się oprzeć, co nie? Nie ma tak, że wpadamy i leżymy prawie na płasko. No ale z drugiej strony mamy troszeczkę głębsze siedzisko, więc osoby niższe, z krótszymi nogami czy dzieci, jak usiądą, to mają nogi w powietrzu na wprost. No ale z drugiej strony to ja nie projektowałem tego dla karypli. Na siedzisko została użyta dokładnie taka sama deska, jak jest tutaj w fotelu, czyli grubości trzech centymetrów, szerokości dwunastu, więc jest tych desek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem razem z oparciem, więc ym, szerokość między, między deskami to jest około dwóch, dwóch i pół centymetra. No jest to dość sporo, jest to naprawdę dość sporo. I powiem Wam, że nawet jak chcemy się przekimać, to wystarczy podusia pod głowę i nas nie ma. Wiecie, robiąc taki mebel jak ta ława, obawiałem się, że przyjdzie ze dwóch czy trzech wieprzy, uwali się i to się złamie w pół. Dlatego no, postarałem się o to, żeby nic się nie stało. Specjalnie grubszą belkę, e, najgrubszą w zasadzie, jaką miałem oprócz tych e, użytych na stolik, użyłem do wzmocnienia e, tutaj po prostu środka, e, no, po to, żeby się nic nie stało. Oparcie to też była trochę sztukateria. Trzeba było zrobić go pod odpowiednim kątem, żeby dopasować do tego boku, który został zrobiony jako pierwszy, no bo identycznie robiłem jak tutaj. Bok najpierw i potem reszta. No i trzeba było to skręcić w taki sposób, że nie dość, że jak usiądzie, to jeszcze jak się oprze, żeby się nie złamało, ani żeby z tym nie poleciało. I nic się nie stało. Z pewnością Was interesuje, ile zostało zużyte materiału. E, trzeba zacząć od tego, że ja ten materiał, to nie było tak, że ja pojechałem na jedną budowę i dzień dobry, ja poproszę wszystkie belki, jakie macie. To tak nie działa. Ja to zbierałem ponad pół roku. Jeździłem po różnych budowach, po różnych miejscówkach, pytałem, gdzie było taniej, gdzie, gdzie się bardziej opłacało. E, no i w taki sposób po prostu to załatwiałem, nie? E, często wyrzucane było, e, więc jeżeli podchodziłem i pytałem, to jest na wyrzucenie? No tak, no to ja bym chciał to zabrać, a to wtedy nie. A to wtedy na przykład na browara, no to proszę. No to wtedy tak, w taki sposób to się udawało, co nie? E, tak jak mówię, gromadziłem to ponad pół roku. E, jeżeli chodzi o użyte materiały, to nie jestem w stanie powiedzieć dokładnie, ile tego było, ale na pewno cztery długie belki tego typu, e, takich grubszych e, dwunastocentymetrowych, bo to są piętnastki, to są dwunastocentymetrowe. Tu było trzy sztuki. E, dziesiątek dziesięć na jedenaście, bo tak, nie, taki jakiś niestandardowy rozmiar dziwny. E, takich do wsporników i na dole zostało użytych sześć sztuk, bo to poszło na fotel i tutaj na ławę.
Pionowych, bo tutaj na pionowe są troszeczkę inne niż te poprzeczne, to tych pionowych zostało użyte też sześć sztuk. E, oczywiście ja mówię o długości e, dwóch metrów, nie? Bo one miały między metr osiemdziesiąt a dwa metry, bo tam różnie one były cięte. E, no i ja też jak swoje uciąłem, to ciąłem w taki sposób, żeby uzyskać ten kawałek, który jest najładniejszy i najbardziej po prostu mi się podoba i najmniej będzie przy nim pracy. No a reszta szła po prostu na pocięcie i tam do pieca, nie? Czyli tam do kominka. No i z tej palety, z tej było cztery sztuki też takich desek. Co prawda jedna mi cała taka długa dwumetrowa została, no ale reszta po prostu została użyta. Jeżeli chodzi o wkręty, to wkrętów użyłem, nie powiem ile sztuk, ale powiem, że to było około dwa i pół kilograma wkrętów różnej długości. E, najdłuższe miały osiemnaście centymetrów i te najdłuższe poszły tutaj na stolik, kilka poszło na fotel, bo właśnie tymi najdłuższymi łapałem tą belkę i łapałem tutaj w tą stronę tą poprzeczną. No bo jak usiądzie wieprz, no to wiadomo jak to może być, a ja też najmniejszy nie jestem, no bo ponad sto wyważę. No i nie chciałem sytuacji, że po prostu będziemy siedzieć tutaj sobie przy grillowanku i ktoś spadnie, no i złamie. To, że mu się coś stanie, to mnie to średnio, ale żeby mi fotel zepsuł, to bym się zdenerwował. Więc wolałem tego uniknąć. Jeżeli chodzi o klej, to prawie dwie takie butelki poszły na stolik, jedna taka butelka poszła na fotel, no i jedna cała poszła tutaj na ławę. Więc dość sporo tego kleju, ale też nie oszczędzałem. Mówię, kurczę, to musi być tak zrobione, żeby to wytrzymało, nie? Jeśli chodzi o impregnację i zabezpieczenie, użyłem jednego impregnatu i wymalowałem meble dwa razy. E, za pierwszym razem już było widać, że ładnie chwyciło, kolorek się złapał. No ale potem postanowiłem jeszcze przemalować drugi raz. Przestał cały sezon na słońcu, na deszczu, bo to wiecie, dużo słońca w tym roku było, ale jak przyszedł deszcz, to tam rąbało przez dwa trzy dni. No i tak naprawdę oprócz tego, że są lekko teraz usysione, przykurzone, to na nich nie widać żadnych śladów. Koszta. Tak jak powiedziałem, w okolicy tysiąca złotych. Mi się udało zrobić to poniżej tysiąca złotych, no bo to miałem za kilka browarów, tego materiału za dwie flaszki, no i na, na to materiał też tam był za dwie czy trzy butelki whisky, więc to, to, to było tam powiedzmy kilkaset złotych, nie? To nie jest jakiś wielki koszt. Można to podciągnąć po dwieście pięćdziesiąt trzysta może złotych. Teraz samoloty latają. Natomiast lwią częścią tego, tych kosztów tego projektu, no to są materiały, czyli papiery ścierne do szlifowania, bo ich poszło naprawdę dużo. Tam poszło chyba sześć paczek papierów ściernych, bo to drewno, no nie oszukujmy się, ale było w złym stanie. E, tutaj szlifowania było bardzo dużo, na trzy szlifierki. E, była szlifierka taśmowa, zwykła oscylacyjna i potem już kątowa poszła, ale to najbardziej na to poszła szlifierka kątowa, no bo po prostu nie można było zedrzeć tej pierwszej warstwy tego drewna, a to było w zasadzie surowe drewno. Więc tu było naprawdę dużo szlifowania. Sporo kosztów też poszło w wkręty, kleje. No i sam impregnat. Sam impregnat, taka, takie wiaderko, żeby to wszystko pomalować, to jest duże wiadro.
Prawie całe poszło, no ale takie wiadro kosztuje nieco ponad dwieście złotych, więc sam impregnat w niektórych sytuacjach może kosztować więcej niż materiał, który moglibyście pozyskać od kogoś na zrobienie takich mebli. Więc w dużym skrócie tak to wygląda. Meble fajnie się spisują, jest jesień, bo już jest końcówka września. Ja je będę trzymał tutaj na zewnątrz. Oczywiście sobie przykryję jakimś, jakąś płachtą, materiałem czy czymś, bo niestety w altanie nie mam na nie miejsca, ale czym się tutaj zabezpieczę, jakąś, jakąś szmatę na to rzucę, żeby nic im się nie stało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na przyszły rok. Chociaż z doświadczenia wiem, że może wyglądać różnie, ale postaram się to dobrze zabezpieczyć. Na takie najzwyklejsze warunki, jeżeli chodzi o wiosnę, lato, no i początek jesieni, ten impregnat w zupełności wystarczy, on fajnie to chroni. No i z drewnem nic się nie dzieje. Też nie zauważyłem, żeby coś pękło, żeby coś się rozeszło, żeby klej gdzieś puścił, czy żeby jakiś wkręt wypadł. Nic takiego się nie stało. Tak jak mówię, były używane, no bo no nie oszukujmy się, my tutaj na ogrodzie robimy różnego rodzaju imprezy i dla młodszych, i dla starszych, więcej dla starszych. A jak się napije różnych trunków, to i skakanie do basenu na golasa jest, i skakanie po tych meblach. No dzieje się. Ale nic się z meblami nie stało. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Fajnie, że żeście mnie odwiedzili. Fajnie, że mogłem pokazać, pochwalić się, że nie trzeba wydawać nie wiadomo jakich kwot, tylko wystarczy troszeczkę pokombinować, pójść, zapytać, no i załatwić. I to wszystko można fajnie zgrać i zrobić coś fajnego z tak naprawdę odpadów. No bo mówię, to były kiedyś znaki drogowe, to były jakieś palety, na których przyjechały części do klimatyzacji, wentylacji, inne jakieś materiały budowlane. Można zrobić naprawdę coś fajnego. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, cześć!